Wielu lat słyszymy o protokole stosowane w połączeniu, proszę Państwa, z różnymi innymi metodami.
Dzień dobry.
Gram, 70 gram to jest 6-7 łyżek codziennie. Czyli tego masła, tego smalcu, smalcu gęsiego, tak jak kiedyś jedliśmy, dobry rosół ma być na łoju wołowym, na wołowinie. Wołowinie nam wyrzucają najlepsze mięso, cielęcinę, najlepsze mięso. Teraz kupić cielęcinę to naprawdę trzeba mieć szczęście.
A co tutaj można dostać?
Maści cudowne.
Najpierw w gębę, a później ten. Maść, żeby tu się zagoiło. <laughs>
Najpiękniejszy. O, nie wpadłam na to.
Proszę Państwa, no naprawdę te wnioski, które były wyciągnięte, są może dla nas.
Pasieka, tu oleje, nie?